<clears throat> Cześć kochani, tu pan Bartek, jestem przy ulicy Świętej Barbary. Tutaj to jest ta ulica. No i przy niej, od niej będzie, jest robiona nowa droga budowana przez dewelopera, właśnie wam ją pokażę. Czyli tu jest dojazd od centrum i tu będzie budowana nowa droga, która będzie prowadziła do nowego osiedla i estakady przy Leroy Merlin. No i to będzie taki jakby trochę objazd dla remontu, dla przebudowy tego wyjazdu z Wieliczki do Krakowa, czyli budowy nowej estakady. Tutaj już się pewne prace dzieją, te bloki już tu są. No i ważne, żeby jak najszybciej ta droga była zrobiona, bo inaczej, jeżeli tam się rozpoczną prace, no to będzie chaos w centrum. To na razie to tyle. Pozdrawiam z okolicy Świętej Barbary i budowy nowej drogi do estakady przy Leroy Merlin.